Witam Was serdecznie i zapraszam do Kącika Hani. Ja jestem Hania i dzisiaj jesteśmy w Australii Zachodniej na północy i jedziemy tą drogą do Karijini National Park. Po drodze będą dwa małe miasteczka kopalniane, o których Wam troszkę opowiem. Chciałam Wam pokazać kawałek tego kontynentu, który jest tak dziwny, taki odmienny od całej reszty świata, gdzie są zupełnie inna, inna roślinność, inne zwierzęta, inni ludzie mieszkali. Po prostu tak jakby nie należał do naszej planety. Wszystko, co tutaj żyje i jest, jest bardzo wrażliwe. Udało mi się nagrać tego potężnego orła. Akurat w momencie, jak przejechaliśmy, to ktoś przed nami uderzył chyba w kangura i na drodze zaraz tam kawałek po, po karze leżał zabity kangur i on przyleciał. Właściwie ich było kilka, jednego mi tylko udało się złapać i sfotografować. Ona jak fruną, to rozpiętość skrzydeł jest chyba około dwóch metrów. Są olbrzymie. Spójrzcie na tą ziemię czerwoną. Czy wy wiecie, że to wszystko jest prawie że czyste żelazo? To jest po prostu niesamowite. Ja mieszkam tutaj tak długo i zawsze myślałam, że w tych okolicach właśnie, gdzie są te kopalnie tutaj na północy, jest pustka, niczego nie ma, a to było trzymane w sekrecie właśnie dlatego, że one są niszczone, potwornie niszczone przez kopalnictwo. Wszystko to jest wykopywane i wywożone do Chin, <laughs> także któregoś dnia mój tato powiedział, że chyba Australia kiedyś jak miednica zaleje się wodą i się chyba utopi, bo któregoś dnia wszystko, co tutaj jest, wykopiemy. A to moje codzienne, poranne ćwiczenia. Chciałam Wam powiedzieć, że rano jak budzę się, to pierwsze co robię, to zawsze śpiewam. Wstaję z uśmiechem na ustach i ze śpiewem, a potem sobie robię małą gimnastykę i powolny spacer. To miejsce, w którym jesteśmy teraz, to jest ranek, to było miejsce, w którym spaliśmy na nocleg. Tak jak Wam powiedziałam, wiele jest takich miejsc po drodze zrobionych, gdzie można sobie stanąć na nocleg i zwykle jest więcej niż jeden kamper, zwykle parę osób stoi. Jeżeli ktoś chciałby doznać i posłuchać ciszy, zaznać prawdziwą ciszę, gdzie absolutnie nie ma żadnej cywilizacji, niczego, zobaczyć rozgwieżdżone niebo na północy Australii, poczuć zapach eukaliptusów, trawy, usłyszeć wieczorem cykady, to jest na pewno miejsce dla niego. To miejsce Western Australii nazywa się Pilbara i większość tutaj tych terenów to w tej chwili to jest kopalnictwo. Ja byłam pierwszy raz, jak przyjechałam tutaj, to było chyba z sześć czy siedem lat temu, to byłam bardzo zaskoczona, że tak przeurocze są te tereny, bo ja sobie zawsze wyobrażałam, że jest płasko, że nie ma roślinności, a ten teren nie jest płaski. Jest całkiem górzysty. Od tego momentu zaczną się potężne ciężarówki, road train. Jak widzicie, mamy szybę pięknie stłuczoną. Jak taka potężna ciężarówka nas mijała, to spod kół Obsypała nas jak gradem kamieniami i chyba w czterech czy w pięciu miejscach nam szybę pobiła. Teraz tych ciężarówek będzie bardzo wiele, a tutaj na jednym takim miejscu, gdzie jest nocleg, jak widzicie, szukają ludzi do pracy. Czy to pra- prawdopodobnie myślę, że farmerzy, którzy mają swoje farmy, to szukają młodych ludzi do pomocy przy, w gospodarstwie, a ponieważ bardzo wielu Francuzów i Niemców młodych, bardzo duże ilości spotykaliśmy, to oni się tam zatrudniają, pracują, zarabiają pieniądze na dalszą podróż. Zresztą w następnych filmach, jak dojedziemy do tych miejsc, gdzie ich jest bardzo dużo, to pokażę Wam, w jaki sposób oni tutaj mieszkają i w jaki sposób oni jeżdżą. Jeżeli ktokolwiek planuje, planuje wyjazd tutaj do Australii Północno-Zachodniej, to pamiętajcie, tylko w okresie od kwietnia gdzieś do września, bo y, poza tym czasem to jest okres cyklonów, jest gorąco, no i rok w rok w zasadzie mamy cyklony, a <laughs> nie sądzę, żeby ktoś z nas chciał przeżywać te cuda naszej przyrody. W tej chwili, w tym okresie, kiedy jest zima w Perth, to tutaj jest temperatura około dwadzieścia siedem stopni, dwadzieścia sześć w ciągu dnia, a w nocy szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Po prostu jest cudowna taka temperatura, że można przez cały czas mieć taką, że nie, że nie trzeba właściwie, ani nie jest gorąco, ani zimno, jest w sam raz. Ja tak uwielbiam, wiecie, tutaj być, ja tak uwielbiam te wieczory, jak słońce zachodzi ponad tym pustym, takim ogromnym terenem i ta cisza, ona jest taka niesamowita i ponieważ nie ma żadnych świateł, żadnych miast, znikąd, więc niebo jest tak przepięknie rozgwieżdżone, a w Australii Zachodniej klimat jest suchy i nie ma wilgoci w powietrzu i nasze powietrze jest bardzo krystaliczne. Dużo tych filmów jest nakręconych przez okno <laughs> podczas jazdy, więc szyba nie jest najczystsza, ponieważ czasami wiele naszych różnego rodzaju owadów nam się tutaj zatrzymywało na tej szybie, no i została trochę potłuczona. Widać już anteny, więc zbliżamy się do miejscowości. Nie ma ich tutaj wiele, tak jak Wam powiedziałam, większość tych terenów jest niezamieszkała. Miło mi powitać wszystkich nowych widzów, którzy przyszli od kanału osoby, która pod imieniem Szusz. Bardzo mi przyjemnie, młoda ta osoba, obejrzałam filmik, w którym mnie rekomendowała i muszę powiedzieć, że serce mi się rozpłynęło. Tak było mi ogromnie przyjemnie i dziękuję wam, wam za przemiłe słowa. Macie rację i Szusz ma rację, że słowa mogą mieć ogromną siłę i mogą dać człowiekowi tak wiele, również słowa mogą być bardzo bolesne. I dziękuję Wam za wszystkie przemiłe słowa.
I właściwie za to dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną, że lubicie to, co Wam pokazuję. Ja wówczas mam chęć pokazania Wam, że życie może być piękne bez względu na to, gdzie się jest. Wielu ludzi uważało, że Australia jest zeschnięta, sucha, czerwona i nie ma w niej uroku. Urok jest wszędzie, słuchajcie, w każdym miejscu na świecie. Jeżeli się chce, to można znaleźć piękno i radość. To jest miejscowość kopalniana, nazywa się Paraburdoo i one tak mniej więcej wyglądają. Jeszcze jak myśmy sześć siedem lat temu jechali, to tego wszystkiego nie było. To dopiero teraz powstaje, ponieważ Australia bardzo mocno się rozwija i bardzo rośnie i w tej chwili zaczynają więcej budować permanentnych budynków. Przedtem więcej stało kontenerów i w taki sposób ludzie mieszkali. W tych domkach w większości mieszkają tutaj aborygeni, ponieważ oni niechętnie mieszkają w dużych miastach i cały czas pozostają tutaj w tych cieplejszych chyba kawałkach Australii. No i oczywiście ci ludzie, którzy pracują w kopalniach. Dotychczas nie budowało się niczego stałego i większość ludzi mieszkała właśnie w Perth i samolotami dolatywali na te tereny tutaj pustynne, ale doprowadza to do, to jest właśnie kamping taki kopalniany, jak widzicie, takie kontenery. W tych kontenerach one są w środku wyposażone we wszystko, co potrzebne jest do życia. Jest klimatyzacja, jest łóżko. Zwykle są stołówki, gdzie ci, którzy tam pracują, są odżywiani, ponieważ sami tego jedzenia nie kupują. Budownictwo tutaj jest zupełnie odmienne niż w Perth, bo to są już tereny, gdzie cyklony wieją, więc musi być do tych cyklonów przystosowane budynki, które stoją, żeby mogły wytrzymać tego rodzaju klimatyczne zjawiska. To tak trochę śmiesznie wygląda, bo jak się jedzie, to jak widzieliście, jest czerwona ziemia, drzewa gdzieniegdzie rosną i w zasadzie teren wygląda tak jak to, jest pusty, a w tym miasteczku ten kawałek centrum jest zielony, zawsze są trawniki, są podlewane i zawsze są piękne parki porobione i w zasadzie wszystko, co potrzebne do życia, jest tutaj, można dostać. Może nie ma jakichś specjalnych luksusów, ale cokolwiek kto potrzebuje, to w zasadzie można kupić. Są owoce świeże i warzywa świeże. Dojedziemy do terenów, gdzie Wam pokażę, gdzie bardzo dużo się hoduje owoców, bo jak już Wam powiedziałam, że mimo tego, że Australia jest kontynentem bardzo suchym, to pod ziemią jest ogromna ilość świeżej wody. Ciekawe są te przystanki autobusowe, widzicie, one mają solary na dachu.
I tak to w tej chwili wszędzie solary wyparły już inną energię. Właściwie tak powinno być, bo my tutaj w Australii Zachodniej mamy słońca w zasadzie siedem godzin dziennie przez cały rok. Mamy największą ilość słońca chyba z jakiegokolwiek miejsca na naszej planecie. Wszystkie te samochody, które widzicie tutaj, to one należą do kopalni. To są wszystko dieslowe samochody, ponieważ nie wolno używać na terenach kopalnianych benzynowych samochodów, ponieważ benzyna jest łatwo zapalna, a, y, jak wiecie, dżara się bardzo łatwo pali, jest samozapalna, więc dlatego tylko wolno używać, y, silników dieslowskich. Takie samochody można bardzo tanio potem kupić. Y, moja córka kiedyś kupiła taki pokopalniany samochód, a to są bloki mieszkalne, które są też budowane dla pracowników kopalni. W zależności jak zamożna jest dana instytucja, takich dostarcza warunków swoim pracownikom. My teraz jedziemy w stronę miejscowości Tom Price. Ona głównie do, należy do firmy Rio Tinto. Ktoś, kto się z Was interesuje kopalnictwem, to chyba jest jedna z największych kopalni na świecie. Jak również B H P tutaj króluje, ponieważ to są jedne z dwie największe kopalnie, y, na, na świecie, więc one mają ogromną ilość pieniędzy i tak przez lata całe trzymano w sekrecie cały ten teren. A jak dojedziemy do parku i Wam pokażę, jak przecudne te tereny są, to jest po prostu raj na ziemi. <laughs> To ciężko jest uwierzyć, że takie miejsce przez tak długi czas było trzymane i do dzisiaj jest trzymane. Nie są one reklamowane właśnie ze względu na to, że te kopalnie niszczą te tereny, wykopują i niszczą. Pieniądz niestety ma taką potężną siłę, że nawet zdając sobie z tego sprawę, że niszczymy sami siebie, to pieniądz przebija i nie jesteśmy w stanie zatrzymać tej lawiny. Nie wiem, po co nam tego wszystkiego potrzeba. Ja marzyłabym o takich czasach, żebyśmy <laughs> mogli z powrotem wrócić trochę do bardziej prymitywnego życia. My zbyt wiele potrzebujemy z, z tego wszystkiego. Ja pamiętam czasy, kiedy nie było telefonów komórkowych, to było niewyobrażalne coś takiego, żeby powstało. Dzisiaj każdy z telefonem chodzi, a myśmy żyli bez nich i też było dobrze. A teraz nam się wydaje, że bez tej całej technologii byłoby ciężko żyć. Stąd ja tak lubię tutaj być, gdzie nie ma recepcji telefonicznej, gdzie nie można <laughs> używać w zasadzie ani komputera, ani niczego. Jest cisza, a to jest w samym środku buszu. Słuchajcie, toaleta oświetlona też solarami, cała wokół światełkami, jak na Boże Narodzenie. Wydało mi się to bardzo ciekawe. Dzięki Bogu, że dotarliśmy do tych terenów dopiero nie tak dawno, bo przeszło sto lat temu, a to kopalnictwo dopiero zaczęło tak powstawać sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat temu, więc dzisiaj ludzie są już bardziej Mają świadomość tego, że nie należy niszczyć wszystkiego, co nas otacza i trochę to przystopowało i dlatego nie doprowadziliśmy może do takiej ruiny, jak to zrobiono z tamtej strony Australii i Australia Zachodnia jest bardziej dziewicza i miejmy nadzieję, że duża część pozostanie cały czas dziewicza. Ciekawe to jest, czy kontynent australijski jest faktycznie najstarszym kontynentem, tak jak nasi naukowcy twierdzą, czy w ogóle należał do kompletnie czego innego. To są wszystko teorie, a teorie to wiemy, każdy może mieć swoją własną teorię, w jaki sposób tutaj przyszliśmy na tą planetę, w jaki sposób żyjemy, ale tak dokładnie nikt nas nie wie i prawdopodobnie nigdy nie będziemy wiedzieć. Zajeżdżamy teraz do Tom Price. Ja zawsze myślałam właśnie, że północ Australii jest taka brzydka, jest taka zeschnięta, i, a to było też dlatego, że tutaj mieszkała dosyć spora ilość aborygenów i trzeba było te tereny po prostu pozabierać pod kopalnictwo i trzeba było, i dlatego tego się nie reklamowało i się nie mówiło. Oni cały czas tutaj są. To jest bardzo długa historia, opowiem Wam o niej, bo byłam w muzeum i ponagrywałam bardzo dużo różnych klipów, także opowiem trochę Wam o życiu tych pierwszych ludzi, najstarszych ludzi, którzy żyją na naszej planecie ponoć, na ile będę potrafiła i będę mogła. Nie jest łatwo zrozumieć ich. Mnie zabrało to chyba ze dwadzieścia dziewięć lat i do dzisiaj nie bardzo rozumiem ich tok myślenia. Tok życia jest tak totalnie odmienny od naszego, że jest to ciężko dla zwykłego człowieka, żeby to w jakiś sposób przeanalizować i żeby to mogło do nas dotrzeć. Stąd konflikt między nami i nimi istniał. Początki były bardzo nieprzyjemne. Dzisiaj to już poszło w zapomnienie. Od dzisiaj się buduje trochę lepsze układy i muszę powiedzieć, że ogromnie poprawiło się. Stąd tutaj można kupić sobie wycieczkę do tych potężnych kopalni i pojechać sobie zobaczyć, w jaki sposób one operują. Jak widzicie, tutaj jest o cyklonach, co kawałek są tablice, jaki jest status cyklonów. A tu nakręciłam Wam taki motel, zwykły, prosty, najtańszy motel, który, które tutaj są <laughs> na, na tym pustkowiu. I my w takich motelach się często zatrzymywaliśmy i robiliśmy pranie. Ja w tych pralkach za parę dolarów, chyba cztery dolary kosztuje pranie. Powrzucamy wszystko, co jest do prania, powiesimy potem sobie na sznurku na, na wieczór, jak gdzieś tam staniemy na naszym kempingu i posuszymy i w taki sposób sobie jedziemy. Również zaopatrujemy się tutaj w żywność i w wodę pitną.
Żywność jest troszkę droższa, owoce i warzywa tym razem były tańsze niż w Perth, co było dla mnie dosyć dużym zaskoczeniem, ale teraz tutaj powstają coraz większe tereny rolnicze i coraz więcej zaczyna hodować się owoców i warzyw, stąd i ceny są niższe.
Juhu!
Kiedyś to wszystko było piekielnie drogie, bo po prostu była garstka ludzi i żeby tyle tysięcy kilometrów dowieźć cokolwiek, to były wysokie koszta. A wybór żywności był bardzo, a to bardzo skromny. W tej chwili można w zasadzie kupić prawie wszystko to samo, co i w
I cóż?
Rzędzisz, że ja bez kapelusza chodzę, a sama wyszłaś z tym swoim.
Perth można zakupić. To miasto jest sto procent kopalni, y, należy do kopalni, do kopalnictwa, a ponieważ y, aborygeni tutaj byli zawsze, więc pozwolono im pozostać, pobudowano im w tej chwili bardzo piękne, ładne domki i oni sobie tam w tych domkach mieszkają czy nie, nie mieszkają.
No wyszłam.
Do tego powrócę w następnych odcinkach. Również wielu się pyta Was o krokodyle, kiedy będą krokodyle. Będą, na tych terenach jeszcze ich nie ma. Tutaj krokodyli nie ma. Węże są w całej Australii, także w każdym miejscu można spotkać węża. Nie jest je łatwo, bo one się raczej chowają. Myśmy chyba tylko jeden raz widzieli takiego ślicznego, zielonkawo-żółtego węża, ale zanim ja kamerę, kamerę wyciągnęłam, to on niestety uciekł. I dzięki temu, że nie dotarliśmy do Australii przez tyle, tyle wieków, to pozostała ona jeszcze dziewicza i szczególnie Australia Zachodnia pozostała w dużej mierze dziewicza. I ja mam bardzo, mam nadzieję, że tak pozostanie, z tym, że muszę powiedzieć, że turystyka zaczyna ogromnie rosnąć. Jest tak duża ilość turystów, jak tym razem widzieliśmy, to ja nie pamiętam, przedtem tego nie było. Jak widzicie, następne miejsce pamięci i życzeń. Tutaj ludzie swoje życzenia zostawiają czy rozsypują prochy swoich kochanych, tak jak sobie ktoś życzył. Się okazuje, że bardzo wielu ludzi jest zakochanych w tej przestrzeni, w tej pustce, w tej ciszy. Mieliśmy cudowny czas, dlatego że w tym okresie, kiedy myśmy byli, nie było ani much, ani komarów, ani właściwie nie było niczego, co by nas gryzło, czy co by nam dokuczało. Dopiero jak dojechaliśmy do samej północy, poza Darwin, to temperatura zaczęła robić się nieznośna i wilgoć. Ja, wiecie, ja tyle tych klipów mam, że mogłabym <laughs> godzinami wam pokazywać, także trochę je przyspieszam. Musiałam wybrać tylko niektóre, bo inaczej bym wam, bym wam zamęczyła tą drogą y, godzinami. Ja mogłam kręcić. Mi się to wszystko tak cudne wydaje i tak piękne. Chociaż kamera może oddać tylko część, a tej przestrzeni i tej ciszy niestety nie mogę wam oddać tego zapachu, tego dźwięku, tych cykad, które y, żyją tutaj w tym, na tym terenie. Dźwięku ptaków śpiewających jest ich taki. One są zupełnie inne, bo ich nie ma aż tak dużo jak w mieście. Jest dużo rzadziej ich, a zachody i wschody słońca Jak ta czerwona ziemia się tak rozświetla i wstaje o wschodzie słońca, to jest po prostu coś tak pięknego. No dla mnie to jest nie do opowiedzenia. Ja jak rano wstaję i wschód słońca na różowo niebo się, ym, rozświetla i wyjdę i ta czerwona ziemia cała zaczyna się czerwienić, bo ona ma różne kolory w zależności od tego, jak słońce stoi. Jak słońce wysoko, to ona stoi, to ona zupełnie inaczej wygląda. Te pociągi to wszystko jest ruda żelaza, która jedzie do Chin <laughs> czy do Azji. One mają dziesiątki kilometrów, te pociągi są potężne. Ja już kiedyś Wam mówiłam, że taki operator, y, takiego pociągu zarabia, ja już nie, nie pamiętam, ale dwie, jak, chyba pół miliona dolarów na rok. Bardzo wielkie pieniądze, to jest ogromna odpowiedzialność i dosyć monotonna praca, bo one jadą przez tysiące kilometrów i dojeżdżają do miasta, y, Karratha czy New, y, Karratha i Port Hedland, to są dwa główne porty, do nich też dojedziemy, pokażę Wam je również. Się okazuje, że, e, aborygeni bardzo dobrze wiedzieli, jakie tutaj są zasoby bogactwa w tej ziemi, ale przez długi czas, y, ja, y, <laughs> ponoć nie chcieli mówić o tym, bo właśnie bali się, że jak powiedzą, jak już biali ludzie dotarli do Australii i się dowiedzą o tym, to, y, przyjdą i, y, będą zakładać kopalnie, a jak to robili, to w tej chwili jest już prawo, istnieje, które ich chroni, chroni, ale na początku żadnego takiego prawa nie było i po prostu ich niszczono, wyrzucano i zabierano te tereny i nikt się ich nie pytał. Oni przez długi czas nie byli traktowani jako ludzie, tylko po prostu nie zaliczano ich do gatunku człowieka. To dopiero teraz się zaczyna zmieniać. Nie jest to łatwy proces, ponieważ różnice między nami i nimi są tak ogromne, że czasami one są po prostu nie do przeskoczenia. Jest namiastka czerwonej drogi. Ci, którzy nie lubią asfaltową drogę i chcą jechać przez Australię krótszymi drogami czerwonymi, to jadą w takim pyle i kurzu. I jak on tak wejdzie w samochód, to potem właściwie jest nie sposób taki samochód, samochód umyć. I tak jak powiedziałam, ta czerwień jest od żelaza, to jest wszystko ruda żelaza. Tutaj kawałki, klipy przecudnych takich, y, miejsc, które też były trzymane w dużym sekrecie właśnie ze względu na kopalnictwo. One będą w następnych filmach. We wszystkich tych oczkach wodnych można się kąpać. Jak nie wolno się kąpać, to zwykle są znaki i są ostrzeżenia, więc, y, trzeba po prostu słuchać tego, co napisane. A ja już Was żegnam pięknym tańcem. Życzę Wam miłego dnia, uśmiechu i radości, pogody ducha, bo wiecie co, to jest najważniejsze w życiu. Do usłyszenia. Ja jestem Hania.